Dobra, to jest Albert, kierownik budowy samochodu Śmigacz.
Witam.
<laughs> I mamy tutaj samochód. Jakbyś mógł powiedzieć, co jest co i po co.
Co jest co i po co? To tutaj po kolei mamy dwa ogniwa zasilające, widać je w środku. Każdy ma 2200 mAh pojemności o napięciu 7,4. Ogniwa są spięte równolegle i wpięte prosto do nakładki Raspi Robot, która steruje silnikami.
Czyli to czerwone.
Tak, to czerwone. Ma ona też możliwość zasilania Raspberry, czyli nie musimy stosować dodatkowego zasilania do Raspberry.
Mhm. Okej.
Z przodu widać kamerkę, która docelowo też będzie działała w streamie.
Jasne. Z tej strony, tak. Mhm. Dobra. I tutaj taki wielki, wielki radiator.
Tak, to jest radiator do wychłodzenia, ponieważ stabilizator, który obniży nam napięcie z 7,4 V do 5 specjalnie dla Raspberry, no jednak trochę ciepła wydziela.
Dobra, i to mrugające z przodu zielone?
To jest karta sieciowa Wi-Fi.
Okej, czyli że będziemy mogli sterować tym zdalnie. Dobra, czyli mamy hardware ze sobą.
Nazywam się Karol i byłem odpowiedzialny za stronę programistyczną naszego śmigacza. Całość jest oparta na bardzo prostej zasadzie. Chcieliśmy, żeby śmigacz był sterowany praktycznie z każdego urządzenia, więc postanowiliśmy przygotować specjalną aplikację webową, dzięki której sygnały będą wysyłane do silników krokowych w naszym śmigaczu.
Okej, czyli serwer jest tutaj, tak? Na tym.
Tak, serwer postawiliśmy na Raspberry, dzięki czemu osiągnęliśmy naprawdę sporą mobilność naszego śmigacza.
I co, jeździ?
Jeździ.
Palać?
Do tyłu, no.
Do tyłu?
Tylko ktoś musi złapać.
A hamuje?
No zahamował. <laughs> Przodu.
Dobra. Wow. Dzięki za prezentację w takim razie.
Nie ma sprawy. <laughs>